W białym diademie kołyszące nimby, śladem okrętów skrzydła albatrosów w bezdomnych światach wzniesione błękity. Szafiry marzeń morze rozpościera. I nagle we mgle, jakby z otchłani, płyn bursztynowy w natłoku wycieka na szorstkim karku ociężałe rzeźby. Pławią swe smutki na chwiejnym kolanie. Wzdłuż nich wpływają miedziane zatoczki, kołysze piany mroczne karbonado i okręt płynie w rwących sterach syren, w morskiej bałwani obłąkane wiry. Gdy barka tonie lżejsza od powietrza, w gwarze chaosu przynagla olśnienie. Fiat voluntas tua w posiniałych łuskach, żeby dopłynąć w zbiegły fragment losu.